2042.
No, Battlefield też dużo lepiej wygląda. Dopóki mogą, sprzedają nam odgrzewany kotlet, to będą go sprzedawać, dopóki kupujemy.
Wiesz może, o co chodzi, bo mam ważone po angielsku całego i nie mogę zmienić języka.
Ultimate'a. Ja też. Ja też. Do dzisiejszej aktualizacji na początku odpalałeś Warzona i się pytało, czy ma zmienić na polski. A teraz tego nie ma od dzisiaj. No jakiś błąd. Nie ma co się przejmować, pewnie naprawią to w przyszłym roku. Po świętach. Przecież te święta mają wolne. <laughs> I tak było nieraz już, ej.
Graliście już w nową wersję Warzone zintegrowaną z movementem, brońmi z Black Ops 6. Ja też wieczorkiem sobie pograłem, zobaczyłem, co się dzieje. Jedno co najważniejsze, to sprawdźcie, jeżeli gracie na PC-cie, na aplikacji Xbox przez Game Passa, sprawdźcie, czy nie zresetowały się jakiekolwiek ustawienia, tak jak było wcześniej w becie. Pół ustawień co jakiś czas się resetowało. W tej chwili ja z czym miałem do czynienia, to zresetował mi się FOV i miałem ustawiony szerokość pola widzenia na 90 stopni <laughs> zamiast tam 115, jak standardowo mam. Przez co to gra wydawała mi się toporna, ciężka i brzydka. A dlaczego brzydka? No bo jest brzydka. Ogólnie jak masz FOV i mniejszy FOV, tym bliżej wszystko widzisz, więc widzisz, jak wyglądają tekstury. Na blisko jeszcze jakieś tam w miarę, ale wszystko dalej jest rozmyte. Nie wczytują się tekstury, dachy znikają, doczytują się, jak oglądasz i tak dalej. Ciężko się biegało, ale jak wróciłem do FOV 115, to jednak to czucie takie powróciło, movement szybszy i tak dalej. Co do grania napada, jeszcze mam jedną taką, to co zaobserwowałem może tak, to, że jak grasz na padzie na FOV-ie 90 stopni, to gdzieś jak jesteś blisko, jednak ten aim assist trochę chyba znika albo znika, bo jeszcze nie przetestowałem tego, ale raczej znika i na 90 stopniach FOV-ie łatwo możesz to skontrolować, ale na 115 to ci tak ucieka w dymie gdzieś tam czy na blisko, że naprawdę musisz się mocno przyzwyczaić. No i zapraszam do zobaczenia paru moich reakcji live i jak to wyglądało wczoraj. Do zobaczenia.
O, winner! Dziękujemy.
Pasztet. Dozgonny. Gra to jest pasztet, taki porównując do ewentualnych analogii typu podoba się, nie podoba. <laughs> Gra to pasztet. Movement stary grubas, któremu się podoba pasztet. Nie wiem, trzeba się przyzwyczaić. Jest taki ociężały bardziej niż było. <laughs> To wszystko trwa. Ej. Idziemy.
Hello. W środku. U ciebie. Na tobie, na tobie. Tutaj, tutaj, tutaj.
Słyszę go gdzieś. Mam go.
Drugi obok.
O, jeszcze jeden.
No.
Ja, ten jeden jest obity. Obydwoje obici ostro.
Wiem, wiem, wiem.
Obydwoje ostro.
Coś, dobra. Szukamy miejsca wejścia na górę. O, tu jest chyba. Ej, ty, doczytały mi się tekstury.
Czekaj.
Ja miałem dziurę w dachu przed chwilą. Jest tu ktoś. U mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Idę, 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 idę. Dwóch. Jeden biega.
Jeden leży.
Jeden leży. A, ucieka na tym.
Tam jest.
Leży.
Zobacz. Leży.
O, bym spadł piętro niżej.
Co jest? Strzelaj w niego. Leży. <laughs> Na zrzucie, widzisz?
Tu snajpa.
Ale zobaczcie, tekstury się nie wczytują na daleko, nic. No. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, Polon.
No, poleciałem już na bok.
Jestem na dachu. Tekstury mi się doczytują cały czas.
Ktoś do mnie strzela.
Pojebane. Gdzie ty jesteś? A tu. Nie widzę cię szczerze. Partial audio... Nie, to moje kroki. Partial audio macie włączenie? Naprawdę, włączcie.
Nie.
Włącz, włącz, włącz. Lepiej słychać kroki. Chcę cię podnieść? Nie mogę, ty. Chodź tu. Jak cię podnieść? O, teraz, dobra.
Nie wiem.
Teraz, teraz.
Czy jakieś zbugowane?
Tam jak były... O, tu jest przede mną, patrz, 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 chodź.
Pamiętam, że man chyba 80 level hehe.
Gdzie? Leży.
Leży.
Jadwigi brakuje gałganicy.
Pomogłeś mi? Ej, drugi team, drugi team.
Z drugiej strony w ogóle jest jeszcze dwóch. Jeden leży, bania.
Leży jeden. Ładnie, ładnie, pomogłem ci.
Drugi obity.
Uwaga, uwaga, pole... O, na u nas, u nas, na nas, na nas, na nas.
Nie trafiłem.
Dawaj go.
Jestem, pomagam, leży. Wszyscy tych smoków używają, ty. Żeby tylko nie dobić.
Dobił mnie teraz.
Leży. Nie wiem, nie pamiętam. Czekaj, masz to, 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 to? Może? Ale chyba nie. Nie widzę zmniejszenia jakiegoś. Oceń. Oceń sama, zobacz. Jest zmniejszony plecak. Snajper, snajper, spierdalaj. O, dwóch, kurwa, co oni tu robią? <laughs>
Jakie szczurki!
Dawaj, dawaj, jeden leży, jeden leży. Dawaj do środka, leżą.
Zielony masz celownik, jak to zrobiłeś?
A, jest w ustawieniach w interfejsie. Dawaj. Znalazłem w interfejsie celowym. Na starej grze też było właśnie.
Zero ma.
O, ale zadymiłem? Kurwa, ja szukam jak idiota. Leży. I na mnie wylądował gościu. Co to za broń? AEK. Kurwa, zajebista.
Jak mapa.
Nie, nieładna. Nie dobra i nieładna. Pode mną.
Ale ten AEK... Słyszę go, ale...
Nice. Masz jednego kewa?
Leży. Ło, ja też dostałem. Jednego powaliłem pod spodem, ale dostałem. Jestem safe.
Śpią?
O, winner! Dziękujemy.